13. Jako diabeł tłumaczył Twardowskiemu, co uczynił. Gdy się to dzieje na zamku, Twardowski powrócił do izby i zbudził Maćka, a sam padł na łoże znużony, chcąc się snem pokrzepić, gdy z kąta ukazał się szatan. A cóż, rzekł, król słowa nie strzymał? Pochwycił się do cienia. I cóż się stało? Cień królowej w strasznego trupa się przemienił. Bardzo dobrze, odpowiedział szatan. Jak to dobrze, rzekł Twardowski. Przecieżeś tego nie chciał i ostrzegałeś. Trzeba było, odpowiedział diabeł. Trzeba było króla ostrzec, aby się nie ruszał i nie porywał. Był to jedyny sposób znęcenia go do przeciwnej czynności. Waszmość wiesz, że zakazane rzeczy obudzają ciekawość gwałtowną, niepohamowaną, która wiedzie do przestąpienia zakazu i zapomnienia przestrogi. Mnie zaś potrzeba tego było, aby za zbliżeniem się króla ukazał mu się cień we właściwej swej postaci obrzydliwego trupa. Tym sposobem widzenie ostatnie nie gorętszą miłość, lecz odrazę po sobie zostawi. Król rzuci się ku innym niewiastom, pocznie szukać rozrywki, aby zapomnieć żony, a tego ja chciałem. Twardowski zamyślony rzekł w duchu do siebie: jestem tylko machiną diabelską i nic więcej. Byłoż po co wiązać się z szatanem?